Cześć, witam Was bardzo, bardzo serdecznie w drugim odcinku z cyklu Zagrajmy w Football Manager 2012. Kariera Villarreal. Rozpoczynamy Liga Adelante, inaugurujemy właśnie te rozgrywki, a przed Wami teraz zasady, które rządzą w tej lidze. No, jak widać, są one takie dużo bardziej rygorystyczne niż te, które miałem w poprzedniej karierze w Bundeslidze. Tutaj, jak widzicie, możemy mieć tylko dwóch piłkarzy spoza Unii Europejskiej, 25 zawodników musi być zarejestrowanych. No i co słusznie zauważył w komentarzu użytkownik Maciek LGDA, nie ma tutaj w ogóle premii pieniężnych za zdobyte miejsca, to samo jest w La Liga. Także no, bez względu na to, czy zajmiemy pierwsze, czy nie daj Boże jakieś tam dalsze miejsce, no to żadnych premii pieniężnych na nowy sezon nie otrzymamy. A jak pamiętacie pewnie z pierwszego odcinka, nasza pierwsza potyczka będzie z rezerwami Barcelony, czyli z Barceloną B, ale zanim to nastąpi, oczywiście krótkie przypomnienie sparingów. Jak widzicie, w tych sparingach było różnie. Rywale również byli różni. Zazwyczaj były to zespoły dużo wyżej notowane od nas. Także te wyniki też takie raz lepsze, raz gorsze. Na początek zagraliśmy z Atlantę. Tutaj przegraliśmy 1-2. Dwa karne tutaj. Po dwóch karnych straciliśmy dwa gole. Jeremy Perbe w 90 minucie strzelił bramkę kontaktową. Później wynik się powtórzył, tym razem graliśmy u siebie z Boca Juniors. Tutaj gole Wiatriego i Chaveza dla Boca, dla nas trafił Olof Mellberg. Później dwa mecze dużo lepsze, najpierw wyjazd do Frankfurtu i wygrana 3-1. Tam dwa gole strzelił Perbe, jeden gol Czaniego bezpośrednio z rzutu wolnego dla gospodarzy trafił Uwe Hünemeier. Następnie bardzo wysokie zwycięstwo z Pescarą na wyjeździe, golem Mellberga, Perbeta i dwa razy Juanma. Dla gospodarzy trafił Marco Perotta. Później dwie porażki, znowu najpierw z Fiorentiną u siebie, przepraszam, na wyjeździe, ale pechowo stracona bramka w doliczonym czasie gry. Prowadziliśmy po golu Pandianiego, później wyrównanie Adama Ljajcia, potem czerwona kartka Mellberga, no i Ljajić w 91 minucie strzela na 2-1, następnie mecz z Santoszem. Tu również porażka, mimo że w 21 minucie karnego nie wykorzystał Montillo, później objęliśmy prowadzenie po golu Ikechukwu, ale w drugiej, jeszcze w końcówce pierwszej połowy Montillo wyrównał i później zaraz po przerwie Carlinhos i przegrywamy z Brazylijczykami 1-2. No i Na koniec tych rozgrywek towarzyskich mecz z Ondą, a więc naszym klubem filialnym. Tutaj spokojne zwycięstwo 3-0, gole Ikechukwu Uche, Pereza, a także Floriana Leżena. Tutaj warto zauważyć, że oddaliśmy aż 24 strzały na bramkę, a gospodarze tego meczu ani jednego strzału. No, tutaj nasz golkiper mógł sobie wypić kawę i poczytać gazetę w bramce, ponieważ żadnego strzału nie oddali gospodarze tego meczu. No, inaugurujemy rozgrywki. Jeszcze może pokażę oczywiście transfery, których dokonałem. Było ich kilka, także zaczynamy najpierw wypożyczenie Camilo Zunigi z Napoli. Nie jest to może jakiś piłkarz wybitny, ale na pewno bardzo solidny. Będzie albo zmiennikiem Mario, albo pierwszym moim wyborem. Wszystko będzie zależało od formy Kolumbijczyka. Także Javi Venta na razie chyba pójdzie w odstawkę, 35-latek. Następnie Modibo Diakite również pozyskany już na stałe za niewysoką kwotę 800 tysięcy euro z Lazio. Lazio wystawiło go na listę transferową. No, myślę, że całkiem solidny, skoczność, siła, równowaga bardzo dobre, również gra głową, odbiór, krycie to również na wysokim poziomie, czyli wszystko to, co powinien mieć dobry środkowy obrońca, posiada 24-letni Francuz. Kolejny piłkarz to Darko Lazović, gracz pozyskany z Partizana Belgrad, 20-latek, lewoskrzydłowy z Serbii. Jeden występ w reprezentacji, no myślę, że nieźle się rozwinie i będzie kluczową postacią na lewym skrzydle w moim zespole. No i ostatni gracz, którego pozyskałem, 3,3 miliona, a więc nasz najwyższy transfer, Argentyńczyk Jadson Sanjoy, pozyskany ze Sportingu Gijon. Tutaj również niezłe statystyki. Może grać bądź jako napastnik, bądź jako ofensywny pomocnik, a więc to taki uniwersalny gracz, którego potrzebowałem zakupić. Teraz transfer z klubu, tutaj Giuseppe Rossi, on już niestety wcześniej odszedł. Jego transfer do Fiorentiny był już zaklepany. No kapitalny piłkarz, wielka szkoda, że odszedł. No ale na pewno piłkarz tej klasy chciał grać na wysokim poziomie niż tylko Liga Adelante. Kiko, tego piłkarza sprzedałem do Saragossy. No zdawał mi się niepotrzebny, zwłaszcza po tych transferach, których dokonałem. A zarobiliśmy za niego 1,5 miliona euro. No i Aquino, który został wypożyczony przeze mnie do Recreativo w związku z tym, że przyszedł Darko Lazović, no i dla Meksykanina Nie tylko zabrakłoby miejsca w pierwszym składzie, ale także w ogóle zabrakłoby, ponieważ no tutaj mogłem tylko dwóch graczy spoza Unii zarejestrować, a właśnie Meksykanin jest właśnie takim graczem. Także musiałem go gdzieś wypożyczyć, aby zachował tą ciągłość gry i być może w przyszłym sezonie do nas powrócił. To tyle, jeżeli chodzi o transfery. Nie było może tego za wiele. Wciąż potrzebuję bramkarza, ponieważ nie dokonałem żadnych transferów tutaj na tej pozycji. Diego Marino jak na razie nasz pierwszy bramkarz. No jeżeli chodzi o jego przyszłość, to rysuje się całkiem nieźle, no ale na razie nie jest to jakiś klasowy zawodnik. No także będę jeszcze potrzebował tutaj pierwszego bramkarza, najwyżej Marino będzie jego zmiennikiem. No i rezerwowym na razie będzie Aitor Fernandez, póki nie znajdę lepszego bramkarza. No również jego statystyki delikatnie mówiąc nie powalają, także no, wciąż szukam, ale już naprawdę mały, bardzo mały budżet transferowy pozostał, bodajże 100 tysięcy, o ile tam dobrze widzieliście. Tak jest, 114 tysięcy, 2000 tylko budżetu płac. No będzie ciężko kogoś znaleźć, najwyżej jeszcze kogoś pasowałoby sprzedać. Do końca okienka jeszcze jest 10 dni, a także myślę, że uda mi się jeszcze jakiegoś golkipera tutaj sprowadzić do klubu. Cieszy mnie to, że udało się zatrzymać tych kluczowych graczy w klubie. Został Mateo Mustachio, na którego miałem sporo ofert, bo i z Walencji była oferta, i z Lille, i także z Chelsea, chyba z Malagi jeszcze. No ale na szczęście wszystkie z nich nie były na tyle wysokie, aby zarząd podjął za mnie decyzję o sprzedaży tego zawodnika, także Mateo Musacchio pozostanie przynajmniej w tym pierwszym sezonie, a przynajmniej w tej rundzie jesiennej w naszym zespole. Także udało się zatrzymać Bruno, to kolejny kluczowy piłkarz. Również miał kilka ofert, ale również na razie dobrze mu jest tutaj w Villarreal i myślę, że póki co tutaj uda się go zatrzymać na dłużej. Także Czani, także na niego były oferty dwie bodajże, na pewno z Walencji i chyba z Saragossy. Z Walencji na pewno. No również jest to znakomity zawodnik, tutaj już bardzo wiele lat w klubie. No i również na pewno z dużą satysfakcją przyjąłem wiadomość, że pozostanie u nas w zespole. To tyle, jeżeli chodzi o takie istotne informacje transferowe, a teraz już przechodzimy. Aha, jeszcze w pierwszym odcinku zapomniałem Wam pokazać sztabu szkoleniowego. No powiem tak, ten sztab szkoleniowy praktycznie cały wymieniłem, ponieważ tam nikt nie nadawał się do ani na trenera, ani na trenera bramkarzy. Tam wszyscy mieli statystyki 10 albo poniżej 10.
Także no, troszkę mnie to zaskoczyło, że w takim klubie nie ma w ogóle dobrych trenerów. Nawet Nihat Kahveci, który tutaj był gwiazdą tego klubu przez wiele lat, miał statystyki poniżej 10, on miał tylko tam chyba prowadzenie zespołu 17, a reszta statystyk naprawdę beznadziejnych. A więc na asystenta zatrudniłem Abela Resino. Na pewno fani Ligi Hiszpańskiej go znają, bo jest to były szkoleniowiec Atletico Madryt, 51-letni. Także to będzie mój asystent. Następnie Renato Buzo, Włoch. Bardzo dobre tutaj ma atrybuty ofensywa. No i praca z juniorami. Głównie ze względu na ofensywę go zatrudniłem. Angel Valles to pierwszy trener, którego zatrudniłem w klubie. Taktyka i technika tutaj u niego dominują. Włodzimierz Lubański, tutaj jego miałem także w poprzedniej karierze w Wolfsburgu, tutaj ofensywa również 16, byłego reprezentanta Polski. Massimo Bonini to szkoleniowiec San Marino, również sporo statystyk, bardzo dobry, głównie kondycja i defensywa. No, będzie tutaj trenował defensywę moich zawodników. Atrybut 18, a więc całkiem nieźle. Otto Baric, również znany głównie z prowadzenia reprezentacji Chorwacji, Albanii. 79-letni, a więc pewnie już wkrótce zakończy karierę, będzie trzeba poszukać kogoś innego, ale póki co podpisałem z nim kontrakt i będzie uczył moich zawodników taktyki. Trener bramkarzy Enrique Basauri to chyba jedyny, którego zostawiłem z tego już początkowego sztabu szkoleniowego. No, ciężko było go zwalniać, bo ma tutaj treningi bramkarskie 20, więc nie było potrzeby go zwalniać. No i dwóch trenerów siłowych, João Aroso, Portugalczyk i kolejny z Włochów, Gian Nicola Biscotti, kondycja tutaj 20, a więc również bardzo, bardzo dobre. Tutaj fizjoterapeutów i skautów już chyba wam nie będę pokazywał, bo tutaj to troszkę mija się z celem. No, dbałem o to, aby wszyscy z nich mieli ocena umiejętności, ocena potencjału 15 bądź powyżej, a więc wszyscy są tutaj tacy. Większość to Hiszpanii, jest tylko jeden Włoch, Gianluca Nani. No a więc tak będzie się przedstawiał na razie nasz sztab trenerski. Rozpoczynamy mecz inauguracyjny, mecz z Barceloną B.
Ustawienie tutaj 4-2-3-1 bądź też 4-5-1, jak kto woli. No i w bramce Marino, prawa obrona Mario, środek Musashio i Melberg, lewa Orol, cofnięty rozgrywający tutaj Bruno, jako pomocnik odbierający piłkę Marcos Senna, na prawej stronie Chilijczyk Perez, w środku Czani, z lewej strony Lazowicz i w ataku Ikechukwu Uche. A więc takie ustawienie. Teraz siódemka rezerwowych, a więc Fernandez, Diakite, Sanjoy, Edu Ramos, Zuniga, Pandiani i Perbet. A więc mamy już skompletowany skład i rozpoczynamy pierwsze starcie w Liga Adelante Villarreal kontra FC Barcelona B. To skład gości, w bramce Masip, dalej Armando, Sergi Gomez, Rosel, Baliu, Ilie, Dos Santos, Espinoza, Lobato, Luis Alberto i Christian Tejo w ataku. Nasz skład Marino, Mario, Musachio, Melberg, Oriol, Bruno, Marco Senna, Perez, Czani, Darko, Lazowicz i Ikechukwu Uche. Jesteśmy zdecydowanym faworytem tego meczu według bookmacherów. Także myślę, że spokojnie to spotkanie powinniśmy wygrać, powinniśmy kontrolować. A więc tak, dajemy na Christiana Tejo ścisłe krycie zawsze, odbiór piłki, no i wymuszamy zagranie słabszą nogą. Skrzydłowi Lobato, słabsza noga, odbiór piłki agresywny. To samo Luis Alberto, odbiór piłki agresywny, wymuś zagranie słabszą nogą. Dos Santos, no to jest niezły piłkarz. To nie jest ten Dos Santos, który grał w Tottenhamie, ale to też jest dosyć ciekawy piłkarz, czterokrotny reprezentant Meksyku. No również ma aspiracje na ciekawego zawodnika, więc jemu damy pressing zawsze, odbiór piłki agresywny i wymuszamy zagranie słabszą nogą. Rozmowa motywacyjna. No te rozmowy szły mi bardzo słabo. Jakoś nie wiem, nie potrafię na razie zmotywować moich zawodników.
Spróbujemy tutaj żarliwie. No widzicie, słabiutkie daje to efekty, nie wiem dlaczego. No już asertywnie troszkę poszło lepiej, ale też tylko dwóch zawodników. Nie wiem, może z czasem to się zmieni, ale to samo było w sparingach. Ciężko zmotywować zawodników. Nie wiem dlaczego. Podania na wolne pole sobie damy. I nękanie rywali, jako że jesteśmy zdecydowanym faworytem. Strategia kontrola. No i rozpoczynamy mecz na El Madrigal, w którym podejmujemy Barcelonę B w pierwszej kolejce Liga Adelante. No i pierwsza akcja. Lazowicz. Bruno. Bruno, świetne zagranie, Ucze, jest bramka, ale wcześniej podniesiona chorągiewka arbitra i Nigeryjczyk na spalonym, a więc ten gol nie zostanie przez arbitra zaliczony. Marino, Musachio, Melberg, Senna, powoli rozgrywamy piłkę. Dalekie teraz ładne zagranie do Pereza, jest Chilijczyk na prawej stronie, Perez do tyłu, do Mario, ten do Bruno, Marco Senna, Czani, świetne zagranie, Ucze, uderzenie Nigeryjczyka, ale niestety niecelnie. Armando, jest Christian Tello. Christian Tello, teraz Bruno, próba odbioru, jest jeszcze Tello, teraz ładnie, teraz Bruno odbiera piłkę, ale Perez traci. Baliu, Espinoza, Dos Santos. Ładnie tam walka o piłkę, Senny, teraz ładne rozegranie, Alberto uderzenie, ale na szczęście obok naszej bramki. Armando, Oriol, teraz dobrze, jest Lazowicz. Lazowicz próba uderzenia, no ale niecelny ten strzał młodego Serba. No i jakaś teraz uraz i Keczukwu ucze. Teraz jest Lazowicz. Lazowicz do tyłu, do Oriola. Oriol faulowany przez Lobato. I będziemy mieli rzut wolny. I przy okazji żółta kartka dla gracza Katalończyków. Czani, dośrodkowanie z rzutu wolnego. Jest Bruno, no jest bramka, jest 1-0. 39 minuta. I nasz rozgrywający strzałem głową umieszcza piłkę w siatce. Bardzo ładne dośrodkowanie. Tutaj Czaniego spójrzmy, ładnie wyskoczył do tej piłki Bruno i pokonał golkipera rywali Masipa i od 39 minuty mamy prowadzenie 1-0. No i teraz coś nam się ta gra przycina. Perez.
No, jakieś problemy teraz. Przepraszam Was za te usterki. Uwaga, teraz strzał Tejo niecelny. O, już się odblokowało. Już chyba będzie dobrze. Uwaga, teraz Czani, rzut wolny, a i teraz strzelił, uderzył piłką swojego zawodnika. Oriol jeszcze dośrodkowuje, Perez strzela, no i mamy drugiego gola w doliczonym czasie pierwszej oczywiście połowy, a na listę strzelców wpisuje się Chilijczyk Perez. Spójrzmy, Oriol dośrodkował tą piłkę, ładnie zamykał akcję Perez z prawej strony. No i drugi gol zdobyty w tym meczu po strzale głową. No i do przerwy mamy zasłużone 2-0. Zmienimy sobie może Ucze, który tutaj doznał urazu. Jeremy Perbet może wejdzie w jego miejsce. Francuz strzelił kilka goli w meczach sparingowych. Rozmowa motywacyjna. No i znów, no jak widzicie, słabo to bardzo idzie, nie wiem czemu. No, znów tylko dwóch zadowolonych. No trzech, jeszcze rezerwowy Perbet. No ale nic, w każdym razie gramy dobrze, rozpoczynamy drugą połowę. Spotkanie do przerwy, jak pamiętacie, prowadzimy 2-0 spokojnie. Teraz Lazowicz, faulowany przez Armando. Serb, wzywa go do siebie arbiter. No i czy będzie teraz żółta kartka, czy skończy się na upomnieniu? Tak jest, jest kara indywidualna dla Armando. Czani, już wznowiliśmy. Czani coraz bliżej pola karnego. Czani uderzenie, ładny strzał, ale tym razem obok bramki Jordiego Masipa to uderzenie. Oriol. Perbet. Perbet utrzymuje się przy piłce Czani. No ten strzał zdecydowanie zbyt lekki. Teraz Tejo przejęła piłkę Barca. Jest Espinoza. Dos Santos. Ładne rozegranie z Tejo. Tejo Lobato nie ma spalonego, a jednak był. Także nawet gdyby piłka tutaj wpadła do siatki, to ten gol nie mógłby zostać zaliczony. 62 minuta, może przeprowadzimy jakąś zmianę jeszcze. No na razie nikt nie jest bardzo zmęczony, więc może na razie odpuścimy sobie zmiany. Marco Senna w narożniku, dośrodkowanie Musashio, teraz poprzeczka. No a dobitka Argentyńczyka już bardzo niecelna.
Wznawia grę Barca. Pędzi Perbe. Perbe teraz nie ma faulu, no i jest 3-0. No wydawało mi się, że tam był faul naszego snajpera, ale sędzia orzekł inaczej, także strzelamy trzeciego gola, a jego autorem Francuz Jeremy Perbe. Spójrzmy jeszcze raz. Gomez. Tutaj sygnalizowali gracze Barsy faul, no ale sędzia był innego zdania, także strzelamy trzeciego gola, prowadzimy już bardzo pewnie 3-0. Jeszcze będzie jeden rzut rożny, Senna dośrodkowanie Musashio, no ale bardzo niecelne to uderzenie piłkarza z Argentyny. Teraz może w końcu jakieś zmiany przeprowadzimy. No może ten Sanjoy się pojawi, zmieni Czaniego. No prowadzimy już tutaj pewnie 3-0, więc no tutaj już nie ma co naprawdę forsować tempa. Myślę, że tutaj już nic wielkiego nam się nie stanie. 85. minuta. No jeszcze wprowadzimy może Zunigę w miejsce Pereza. No jeszcze jedna sytuacja z naszej strony. Senna. Oriol. Jest Lazowicz. Lazowicz, Perez, uderzenie, ależ teraz było blisko jeszcze dobitka Hectora Pereza, ale nie Hernana Pereza, przepraszam, ale niecelnie. No i teraz zastępuje go Zuniga. To już jest 92. minuta, ostatni gwizdek. Juan Oriol piłkarzem meczu. No a my wygrywamy tutaj spokojnie 3-0 i udanie inaugurujemy rozgrywki. No tutaj widzicie, nawet mimo solidna wygrana, tutaj bardzo słaba ta motywacja. No nie wiem, dlaczego tak jest, bo wszyscy piłkarze byli zawsze zachwyceni, a tutaj proszę, chwalę ich i nic. No nie wiem, dlaczego się tak dzieje. No nic, w każdym razie zagraliśmy bardzo dobrze. Barcelona nie oddała ani jednego celnego strzału na naszą bramkę. Mieliśmy przewagę w każdym aspekcie gry i myślę, że zasłużenie tutaj sięgnęliśmy po 3 punkty w tym meczu. Sporting Gijón również wygrał swoje spotkanie z Almerią 1-0. No naprawdę cieszy to zwycięstwo, oby tak dalej. To naprawdę jest bardzo ważne, aby jak najlepiej zainaugurować rozgrywki ligowe. Nam się to udało, także Sięgamy po pierwsze 3 punkty, a w następnym odcinku spotkamy się, no może tutaj z Gironą. Na własnym terenie zagramy. Albo nie, może z Almerią, to będzie na pewno ciekawszy mecz. Mecz z Almerią w kolejnym odcinku. A więc na ten odcinek już serdecznie Was zapraszam. A tymczasem do usłyszenia w kolejnym odcinku. Dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tego i oczywiście zachęcam do pisania komentarzy. Do usłyszenia. Cześć!